Witam wszystkich bardzo gorąco, ja jestem Lewy, to jest materiał z gry Far Cry New Dawn. Ok. Nietypowo, bo postanowiłem tutaj w tym materiale coś tutaj, parę słów powiedzieć. A z tego względu,
You thought we had problems back then.
że lubię serię Far Cry. Ograłem wszystkie 5 części. Ta jest moim zdaniem nie powinna być osobno. Czy się nie do końca powinna być osobną grą, tylko moim zdaniem powinien to być dodatek DLC do gry Far Cry 5.
How's it going?
Takie moje osobiste zdanie. Nie wiem, czy no podejrzenie jest jedno, no Ubisoft po prostu kolejny kupon chciał odciąć, gdy na płycie, czy tam opakowaniu, czy tam jakiejś zwiastunie w internecie widzimy tytuł Far Cry, no to ktoś pomyśli sobie, że kurczę fajnie, stworzyli może kolejną część, może coś nowego, może coś, no nie wiem do końca jak to ocenić. A komentarz w tym odcinku też jest spowodowany tym, że tutaj parę rzeczy chciałem też może wytłumaczyć, skąd pomysł, że zrobię serię bez komentarza. A to dlatego, że po prostu no tutaj nie ma co komentować. Tu jest gra, która jest identyczna jak Far Cry 5.
In order to give me a decent ride,
Mamy te same mechaniki, mamy świat praktycznie Hope Country ten sam, tylko można powiedzieć no trochę przerysowany, różowe kolory, postapokaliptyczny klimat. No chcieli swoje postapo po prostu moim zdaniem i dlatego takie coś powstało. Jedynym plusem, jaki widzę tutaj w tej części, to jest jakby dopełnienie historii Far Cry 5, bo nie będę robił spoilerów oczywiście, jak się kończy piąta część, ale tutaj w tej części, jeżeli chcemy się dowiedzieć, co się działo po piątej części z naszym przeciwnikiem Sidem, ojczulkiem, to tutaj będziemy mieli pewnego rodzaju wytłumaczenie, czy tam objaśnienie, co się tam potem działo, gdzie on jest, co się z nim stało i takie tam jeszcze inne zakończenia. Dlatego też, gdy wpadła ta gra w moje ręce, wcześniej kupowałem ją w dniu premiery, bo to było kompletnie niepotrzebne. Były inne gry ciekawsze w tych terminach, więc tutaj w ogóle nie brałem pod uwagę tej części. No ale jest tutaj pewnego rodzaju gameplay bez komentarza i pojawia się teraz też pytanie, czy my chcemy tutaj, popatrzcie na tą mapę, czy my chcemy tutaj kolejne znaczniki punktu odhaczać, czy my to chcemy zwiedzać, biegać. Powiem szczerze, że mi się nie chce. No nie chce mi się, bo tu po prostu jest wszystko to samo. Wszystko jest ten sam schemat, ten sam oklepany rodzaj odhaczania znaczników, jak to nas Ubisoft przyzwyczaił. Mnie interesuje tylko linia fabularna, stąd no teraz zrobię zadanie poboczne, bo chcę tą szybką podróż odblokować, żeby się tutaj nie pałętać po tych zakamarkach bez celu. I po prostu chcę zobaczyć, jak to z fabułą tutaj z fabułą to wszystko wychodzi. No pierwszego na pewno. Ach, nie dogonię, ale dobra, to nic. Darujemy sobie to. Taki był przypadkowy tylko ostrzał.
I'm gonna rush him! I'm coming to kill you!
A nie zdążymy chyba. Aj, dobra. Trudno się mówi. Nie udało się go uratować, to nic. Taka też przypadkowa, można powiedzieć, zbieranina oszołomów. Wracając, co wam mogę jeszcze polecić z tego tutaj świata postapo? To na pewno barwne otoczenie. Tutaj naprawdę mamy fajne te jaskrawe kolory, które przedstawiają właśnie jakby nam dodatkowo nakreślają, że to jest pewnego rodzaju pozostałość po apokalipsie, więc tutaj na pewno to Ubisoft zrobiło fenomenalnie. Moim zdaniem to są takie kolory troszkę nawiązujące do gry Rage 2, która będzie miała swoją premierę bodajże 15 maja. Nie wiem, kiedy ten materiał puszczę, więc prawdopodobnie może już być ta gra normalnie dostępna dla nas, ale nie wiem tego. Może po prostu się uda mi tutaj ten materiał puścić wcześniej, ale zobaczymy. Druga sprawa <laughs> to jest na pewno ten wątek fabularny, który jest moim zdaniem jedynym takim aspektem, który nas może do tego tytułu tutaj przyciągnąć. No oczywiście <clears throat> fani serii, którzy nie patrzą na to, czy to jest coś nowego dane, czy to po prostu jest kolejny Far Cry z tym samymi rzeczami, to już po prostu pozostawiam dla fanów. Ale ja powiem szczerze, że gdybym to kupił w dniu premiery, no na pewno bym ograł, tak, bo pieniądze zostałyby wydane i trzeba by było, można powiedzieć, spożytkować te pieniądze i no ograłbym ten tytuł, ale nie do końca bym z tego tytułu był zadowolony, bo jak dobrze wiemy, coś, co się powtarza kolejny raz, to jest, wiecie, no odgrzewany kotlet trochę, nie? Te świniaki tu latają. Dlatego trzeba się na pewno zastanowić. Jeżeli macie okazję dorwać to w dobrej cenie, płacicie za pół darmo, to pewnie, czemu nie? Śmiało bierzcie sobie, ogrywajcie.
Ogrywajcie z tego powodu, że naprawdę już powoli toczy się tutaj małe rozwiązanie historii z zakończenia <clears throat> piątej części, więc i to jedyny jest plus, także <clears throat> rozważcie to wtedy. Coś mi tutaj chrypa bierze tego ględzenia. Dobra, zabierzmy się za jakieś rozpieprzanie. Kolejna świnia. O ty, kurde. Dobra. Trzeba zdobyć trochę etanolu, mówię, chcę ulepszyć sobie tą szybką podróż, a jakby nie patrzeć, trochę mi tego brakuje. Jakieś tam pierdoły porobimy, znajdujemy jakieś, czy tam pokończymy misje poboczne. No i skupimy się na posterunkach też jeszcze trochę. Pięknie. Noż to cholera. Oj, chowamy się. Kurczę. Bygo szlak. Nie wiem, gdzie się zapisałem, prawdopodobnie daleko. W dupę jeża. Nie udało się. Za bardzo szarżowałem.
Ech, trudno. Zaraz się wczyta i spróbujemy jeszcze raz. O, nie jesteśmy daleko, okej. Chyba się coś popieprzyło, bo nas kieruje już w drugą stronę, do biura usług lotniczych. Czemu tak? No nie wiem, dobra, no słuchajcie, jeszcze przy ostatnim odcinku to mi się cholera zaciął. Jedna misja. Czy się zbugowała, czy co tam było. Dlatego nie będę kombinował, a pójdziemy od razu tam. Co jest z tymi dzikami?
Well, look at you!
Dawaj, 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 używaj. Dobra. Poszło na pewno lepiej niż wtedy, bo troszkę zrobiliśmy to, można powiedzieć, z dalekiej odległości. I tutaj nie mieliśmy... O, co to jest? Pierdziele, jakiś wilk chory. Mieliśmy tutaj bardziej, <laughs> można powiedzieć, strategię, bo wtedy wpadłem jako oszołom, żeby wszystko rozpieprzyć. No, widocznie to nie był dobry plan, bo mnie szybko załatwili. No ale tutaj już mamy pozamiatane ich. Chyba wydaje mi się, że wszystkich rozwaliliśmy. Tutaj uratujemy, przy okazji uwolnimy
Your treat. Thanks.
pozostałych.
I appreciate the help.
Gdzie to jest?
I don't want to die. Thank you.
Dobra, czy to wszyscy? Coś tu troszkę przy tego... Dobra, czekajcie. Wszystko tutaj. Jeszcze to weźmiemy. Tu mamy jakieś... No nie, tutaj nie mamy umiejętności. Ok. Uwolnimy teraz koleżkę.
A word, please.
Na słówko?
Let me introduce myself properly.
Pewnie, witaj.
Jerome Jeffries. Most folks call me Pastor Jerome.
No i oczywiście te bezsensowne dialogi 3-godzinne z każdym z osobna to jest też super.
Folks call me Pastor Jerome. I'll fight alongside you. This place was called Ryan's Sons for years till
Dobra, mamy misję poboczną
Feel sorry those folks had to give up their home.
wykonaną.
They had their whole lives ahead of them.
I can't understand people like Jerome. Where's the benefit in trying to save people? You gotta work for your own.
Zobaczymy sobie talenty. A, bo może baza, co my potrzebujemy do tego, no właśnie tego etanu. Musimy rozpierniczyć chyba pobliski jakiś posterunek. Zaraz tam przeniesiemy chyba się do tamtego. A to zaraz, mamy 18 punktów dostępnych, więc troszkę mi tutaj nie było na ulepszanie. A zobaczymy sobie. To jest tak, pozwala nieść więcej apteczek. Dobra, kupmy to. Weźmiemy sobie zaawansowaną eliminację. To na pewno się przyda. Co my tu mamy jeszcze? Zręczność? Nie do końca. Zwarcie kabli na krótko. Mechanik, otwieranie zamków. Sabotażysta, wędka, spadochroniarz, panik naprawczy. Wiecie co, weźmiemy sobie tego tajniaka. Tak mi się wydaje, że to będzie dobry, dobry zakup. Polecimy sobie teraz tutaj do tej jakby kuźni, czy jak to tam się nazywa. No i dobra, jak tam się dostaniemy, to pomyślimy o podbiciu jakiegoś posterunku. Ale to powiem wam, że dopiero zobaczymy w następnym odcinku, bo teraz będę się z wami żegnał, będziemy kończyć ten materiał. Nie powiem, czy będę tutaj prowadził jeszcze jakiś komentarz w tej grze, nie jestem tego pewny.
Chociaż nie ukrywam, że może jakieś sporadyczne odcinki się z tym moim komentarzem pojawią i wtedy oczywiście odpowiednio zatytułuję odcinek, żeby było wiadomo, że komentarz tam się mój znajduje. No okej, to wszystko na tą chwilę, co chciałem Wam dzisiaj pokazać. Chciałem oczywiście się odezwać, chciałem, żebyście wiedzieli, skąd taka decyzja, a nie inna i jak to się wszystko tutaj ułożyło.
The Highwaymen aren't going to be happy with us place. They hoarded weapons and metal they scavenged.
Dlatego takie moje trochę wyjaśnienie też naprawdę, jak tutaj wygląda ten mój gameplay.
Sounds like there'll be a place for us metal industry. Exciting.
Okej, ja się teraz z Wami żegnam, zapraszam do następnego razu, a teraz żegnam się z piosenką, którą naprawdę,
I'm almost jealous of the criminals prowling around today. They don't want to give me.
I just want to enjoy the quiet.
naprawdę pamiętam z dzieciństwa. A więc do zobaczenia, cześć.
Things are gonna get worse before they get better.
Highwaymen are crazy. That makes sense.